Zobacz twoje styczniowe Kosmo, a w nim jak rozpalić wszystkie jego zmysły, by myślał tylko o tobie. Kosmokariera, czyli jak dostać podwyżkę oraz super prezent, kalendarz, bez którego nie będziesz mogła się obejść. Kosmopolitan już w kioskach.
dwadzieścia osiem tysięcy dzieci w Polsce nie ma mamy. Wioski dziecięce S O S dają im szansę na dzieciństwo w prawdziwym domu z mamą i rodzeństwem. Nawet najmniejsza wpłata pomoże stworzyć domy rodzinne dla setki dzieci.
Czy ktoś zastanawiał się, w jakich filmach grał Louis de Funès przed tym, jak został sławnym żandarmem Cruchotem? Europa Europa zaprasza na odkurzoną komedię z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Boss w spódnicy z Louisem de Funèsem w roli drobnego złodziejaszka. Marcel jest mózgiem dwuosobowego gangu. Sejfy to jego specjalność. Niestety i w tej profesji zdarzają się wpadki. Jeden nieodpowiedzialny, no może zbyt głośny ruch i wścibska sąsiadka może postawić swoje warunki. A dziewczyna marzy o karierze szefa włamywacza. Czy panowie zgodzą się na ten jawny przejaw feminizmu? Denis Saval, Louis de Funès i Maurice Biraud w filmie Jacques'a Poitrenaud'a Boss w spódnicy.
W Europa Europa film jednej z najciekawszych postaci niemieckiego kina Margaretty von Trotta. Zimowe dziecko to historia walki dwóch kobiet o prawo do syna. Kto jest matką? Osoba, która urodziła, czy ta, która wychowała? I tak jak na to pytanie dość łatwo odpowiedzieć, to następne, z kim dziecko powinno pozostać, już nie daje jednoznacznej odpowiedzi. Zimowe dziecko Margaretty von Trotta. Zaprasza Europa Europa. Mistrz świata w narciarstwie zjazdowym i popularny niemiecki piosenkarz Hansi Hinterseer, tym razem w filmowej roli.
Umiera senior rodu. Rodzina dziedziczy prawa do parku krajobrazowego w górach. Testament zaskakuje wszystkich. Głównym spadkobiercą zostaje młodszy syn, który przed laty święcił triumfy na zawodach narciarskich. Ale okazuje się, że park jest mocno zadłużony. Jedyną szansą na zdobycie pieniędzy jest wygrana w zawodach narciarskich. Hansi podejmuje to wyzwanie. Tam, gdzie są góry, zaprasza Europa Europa.
Lukas, wyjeżdżam. Nie mogę tu zostać.
Wielokrotnie nagradzany film Franziski Buch.
Cześć, kotku. Jestem twoją mamą.
O męskiej przyjaźni,
Jesteś mężczyzną czy dziewuchą?
odpowiedzialności,
Obudź się. Bardzo proszę.
lojalności,
Co to za facet? Twój ojciec.
potrzebie miłości.
Znikaj stąd. Wynoś się.
Znikaj stąd. Europa Europa zaprasza.